Monika Gering, witam Państwa w Gościu Tygodnia. Krzysztof Kozanecki, starosta zgierski, jest dziś moim Państwa gościem. Witam Pana.
Witam Państwa, witam Panią.
Panie starosto, koniec roku już blisko. Czy w powiecie są już przygotowania do przyszłorocznego budżetu? Pytam o to, ponieważ mówi się o zaciskaniu pasa.
Do przyszłorocznego budżetu przygotowujemy się już od kilku miesięcy. Pierwsze przymiarki wyglądały wręcz dramatycznie, bo liczyliśmy, że stałych wydatków, tych, które musimy ponosić na szkoły, na pomoc społeczną, na drogownictwo, na administrację, będzie około 109 tysięcy, natomiast spodziewanych stałych dochodów około 103 milionów, oczywiście nie tysięcy. No już teraz widać gołym okiem, nie trzeba być wielkim matematykiem, żeby zauważyć brak 6 milionów złotych. Dlatego od paru miesięcy robimy wszystko, by zniwelować tę dziurę finansową i by wszystkie jednostki organizacyjne powiatu w przyszłym roku mogły skutecznie funkcjonować.
Ostatnia wiadomość, że chcą Państwo zlikwidować 3,5 etatu w poradni psychologiczno-pedagogicznej w Zgierzu, ale też cięcia mają być w innych poradniach na terenie powiatu zgierskiego.
Wybraliśmy taką drogę, by drogą tak zwanych miękkich oszczędności w oświacie zmniejszyć koszty oświaty, która jest największym naszym wydatkiem. Bo wszyscy wiedzą, że jest niż demograficzny, ale zlikwidowanie szkoły jest takim elementem trwałym. Jeśli raz się likwiduje szkołę, to drugi raz już ona nie powstanie.
No ale coraz mniej klas się otwiera.
A trzeba zakładać, że za jakiś czas ten trend demograficzny może się odwrócić. Więc z jednej strony dyscyplinujemy dyrektorów, by jak najlepiej wykorzystywali możliwości szkół, by te klasy nie były malutkie, ale w miarę pełne, to jest z jednej strony. A z drugiej nie chcemy szkół jednak likwidować. Mimo wszystko nie chcemy likwidować. Dlatego poszliśmy w innym kierunku przeobrażenia poradni psychologiczno-pedagogicznych funkcjonujących w czterech miastach powiatu zgierskiego, w Ozorkowie, Aleksandrowie, Zgierzu i Głownie.
Na czym to będzie polegać ta reorganizacja pracy?
Początkowo myśleliśmy o połączeniu poradni w jedną zgierską powiatową poradnię psychologiczno-pedagogiczną, ale ten wariant został mocno skrytykowany i oprotestowany przez środowiska pedagogiczne. Stąd inny wariant, by doprowadzić finansowo funkcjonowanie poradni psychologiczno-pedagogicznych do takiego stanu finansowego, na jaki pozwala subwencja przekazywana na ten cel. Spowoduje to, że z prawie 30 etatów wszystkich czterech poradni będzie skreślonych 9 etatów. Z tym, że zacznie to dopiero funkcjonować od 1 września przyszłego roku.
Ci pedagodzy, których cięcia mają dotknąć, już o tym wiedzą, więc mają czas na to, żeby znaleźć sobie miejsca pracy gdzie indziej.
A co możemy powiedzieć o dzieciach, które nie będą mogły liczyć na taką poradę w poradni psychologiczno-pedagogicznej, którym będą musieli, wydłużą się na pewno kolejki do specjalistów.
Na pewno się wydłużą, no ale nie ma złotego środka ani fantastycznego rozwiązania. Jakieś cięcia muszą być. Tutaj pewnym złagodzeniem tego problemu może być praca pedagogów zatrudnionych w szkołach poszczególnych.
Ale szkoł też na to nie stać.
Ale już są zatrudnieni. Już są prawie w każdej szkole, czy to prowadzonej przez gminę, czy to prowadzonej przez powiat na terenie powiatu zgierskiego, są zatrudnieni pedagodzy i oni tu będą musieli przejąć część z tych zadań.
Kolejny problem, o którym się mówi, to przekształcenie Powiatowego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Zgierzu w spółkę prawa handlowego. Mówi się, że to pierwszy krok do prywatyzacji.
Ja bym tego tak nie postrzegał. Jest to krok taki mający na celu amortyzację tych przekształceń i tej rzeczywistości, w której od nowego kontraktowania znalazł się nasz powiatowy ZOZ. Trzeba też jasno powiedzieć, że na mapie medycznej powiatu zgierskiego jest to niewielka organizacja, ale z racji swojej historycznych źródeł, tego, że powstawała niejednokrotnie z zasobów finansowych pracowników Boruty zlikwidowanej, nie chcieliśmy zlikwidować, nie chcieliśmy też nikomu sprzedać, nie chcieliśmy też nikomu ofiarować. Były różne przymiarki, więc przekształcamy w spółkę prawa handlowego, ale nie myślimy o likwidacji. Mało tego, będziemy rozważać bardzo mocno uspołecznienie tej spółki, mianowicie myślimy o sprzedaży kilkunastu, może nawet 20% udziałów pracownikom, tak żeby czuli się też z jednej strony dowartościowani, a z drugiej strony bardziej odpowiedzialni za to, w jakim kierunku pójdzie działalność tego ZOZ-u.
Co dalej z MDK-iem? Zaczął się nowy rok szkolny. Mówi się, że nie otworzyło się mini przedszkole, Akademia Małolata, jakieś zajęcia z języka angielskiego. Jednak nie dołoży Pan pieniędzy na funkcjonowanie tej placówki, czyli koszty 450 tysięcy, tak jak było ustalone.
Pani redaktor, nie dołożę pieniędzy, których nie mam. Tak się składa i mówiąc brzydko, subwencja na MDK i na poradnię jest w jednym worku. I tutaj musimy się niestety zmieścić w subwencji.
Finansujemy działalność trzech MDK-ów: Aleksandrowskiego, Ozorkowskiego i Zgierskiego, i w tych pieniądzach te wszystkie trzy MDK-i muszą się zmieścić. Rozumiemy, że pewna część działalności musiała ulec likwidacji, ale lepiej zlikwidować jakieś koło, niż zlikwidować jakąś szkołę.
Ozorkowski i Aleksandrowski MDK działają też pod skrzydłami miasta. Czy może dojdzie do podpisania trzeciego listu intencyjnego? Może do 3 razy sztuka z naszym miastem Zgierzem.
Nie wiem, aż boję się cokolwiek powiedzieć na ten temat. Dwa listy intencyjne podpisane przeze mnie i panią prezydent Wieczorek nie doprowadziły do konstruktywnego rozstrzygnięcia tej sprawy. Na razie miasto w tym zakresie milczy, więc chyba nic na to nie wskazuje, by do końca naszej kadencji coś w sposobie zarządzania MDK-iem Zgierskim się zmieniło.
Panie starosto, no, POZ, poradnie psychologiczno-pedagogiczne, MDK, no, to są cięcia, ale jak pan znajdzie brakujące 6 milionów jeszcze? Jakie cięcia nas czekają? Bo rozumiem, że w przyszłorocznym budżecie to też jest taki budżet na przeczekanie, że inwestycji nie będzie praktycznie żadnych.
Znaczy chcemy tak to wszystko zorganizować, by już więcej cięć nie było. Planujemy sprzedaż nieruchomości. Wyliczyliśmy, że od przyszłego roku zaczną te cięcia, które robiliśmy do tej pory, wpływać na to, iż wydatków stałych będzie mniej niż te zakładane 109 milionów. No, cięcia charakteryzują się tym w administracji, a przecież mamy tutaj do czynienia z administracją publiczną, że nie można ich w nieskończoność przeciągać. I my chyba też pod taką ścianą stanęliśmy, by już więcej nie ciąć, by zmieścić się w tych pieniądzach i jeszcze znaleźć jakieś pieniądze na drogi powiatowe, które nie są w najlepszym stanie i nimi też trzeba się zająć, bo wprawdzie nauczyciele mówią o oświacie, system pomocy społecznej też wymaga pewnych zabiegów, administracja też rządzi się swoimi prawami, ale wszyscy też mieszkańcy powiatu zgierskiego i nasi goście poruszają się po drogach powiatowych, którymi też trzeba się zająć i na nie też trzeba znaleźć pieniądze.
A kiedy się nimi zajmiemy?
Zajmujemy się już. Wprawdzie niespecjalnie to na razie widać, ale małymi kroczkami przy współpracy z gminami, z gminą Stryków, z miastem Ozorków, z gminą Aleksandrów Łódzki planujemy pewne inwestycje drogowe i myślę, że to jest dobry kierunek, by te małe budżety samorządowe łączyć i w ten sposób realizować wspólne cele.
Panie starosto, ostatnie pytanie. Opozycja oskarża Pana o sprzedaż majątku, że wszystko praktycznie, tak jak MDK, jak POZ, chce Pan, powiedzmy, zlikwidować. Co Pan na to?
Opozycja ma oczywiście swoje prawa do innego postrzegania naszych celów i naszych zamierzeń, ale nie słyszałem ze strony opozycji, by zaproponowała jakieś inne rozwiązanie. Nawet nie sposób mi ocenić, czy racjonalne, czy nieracjonalne. Nie było żadnej propozycji, by znaleźć brakujące miliony w budżecie powiatu zgierskiego. Gdyby takie propozycje były, to ja jestem z każdym gotów zasiąść do stołu, by je przedyskutować. Nie twierdzę, że nasze rozwiązania są najlepsze, ale są jedynymi, które nam przyszły do głowy i możliwe do zrealizowania. Bo można proponować różne rzeczy, ale muszą one mieć racjonalną i prawną podstawę. My staramy się, by nasze rozwiązania jak najmniej dotykały społeczeństwa, a jednocześnie były jak najbardziej ekonomicznie uzasadnione.
Bardzo dziękuję Panu za rozmowę, dziękuję Państwu za uwagę. Krzysztof Kozanecki był dziś moim i Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.